Dzisiaj witajcie z tej strony MaDuBa. My jesteśmy na serwerze Metin dwa Polska, to jest mój Ninja i lecimy z kolejną misją główną, konkretnie od Uriel'a. Jest to poszukiwanie czwartej części, zapomnianej czwartej części e, księgi. I wchodzimy do lochu małp, w którym powinno się znajdować. Naszym zadaniem będzie odwiedzić pomnik W H i pomnik Su. Oczywiście mam mapkę pod spodem, tak żeby było wiadomo, gdzie konkretnie iść i żebyśmy za szybko po prostu nie zabłądzili tutaj. Dobra, pier, pier, yy, pierwsze tutaj, co, byśmy, co bym chciał wam przekazać, to udało mi się dobić czterdziesty drugi level. Oczywiście to skutkowało ubraniem kolejnej zbrojki na czterdziesty drugi poziom, ubraniem zabójcy na plus pięć. Oczywiście, no, jest to jakiś tam progres na tej postaci, jednak nie jest to jakaś wygórowana sprawa. Drugą rzeczą, którą chciałem was poinformować, jest to, że założyłem TikToka. TikTok będzie na pewno dostępny w linku tutaj pod filmem. I co? No w sumie tyle, no. Trzeba rozszerzyć w pewien sposób działalność, żeby być bardziej rozpoznawalny, żeby po prostu przyciągnąć tego jednak widza na ten kanał i dalej się rozwijać. No nic, to już yy, dalej, lecimy wtedy. Więc tak, za chwilkę powinniśmy ujrzeć właśnie ten pierwszy posąg, którego powinniśmy dotknąć i przekaże nam kolejne cenne informacje względem, gdzie znajduje się czwarta strona. I chyba za niedługo do niego, okay, mam nadzieję, że dojdziemy, że nie zapomnę z małpki. Jest, jest i pierwszy posąg W H, którego trzeba dotknąć. Okej. Lecimy już do drugiego pomnika. Mam nadzieję jak, jak najszybciej skończyć tą jak naj, misję, żeby jak najkrócej przebywać w tym lochu. Więc tak, tu, w le... E, szybko, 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 tutaj. Prosto. W prawo. Raz trzeba przyjdzie przez kanał przejść i potem znowu w prawo. Także jeżeli chodzi o mapkę, wrzucę link w opisie też właśnie do, nie, do tej mapki, do mapki, jeżeli dojdziecie tutaj właśnie do tego, yy, do tej części misji, będzie na pewno, na pewno bardzo wam to pomocne i na pewno też bardzo szybko tutaj wykonacie tę misję, z której dostajemy no nie mało expa, myślę, bo aż chyba tam było dwa miliony. Przy obecnej sytuacji no to jest, no jest kawał, kawał dobrej roboty.
Nie? Ślepy zaułek. Dobra. Trzeba to jakoś omin-, wyminąć te małpy. Dobra, udało się. I lecimy dalej. E, jeżeli chodzi o skille, no niestety nie wbijałem, nie. Na razie jeszcze nie za bardzo tutaj. Oj, doszedłem do wejścia, a my szukamy po-, pomnika W. Może był wcześniej. W H. O, nie, najważniejsze nie dać się złapać. Dobra. Udało się. No, miejmy nadzieję, że on będzie znajdował się akurat tutaj. Jest, jest pomnik Su, przepraszam, pomnik Su. Okej, siedem i pół tyś-, siedem, siedemset pięćdziesiąt tysięcy punktów doświadczenia. Hmm, no nic no. I mamy s-, czwartą stronę pamiętnika, także jest dobrze. Czwarta strona pamiętnika, także udajemy się w tym momencie do naszego Uriela, który przekaże nam dalsze informacje względem tej misji. Niestety konik padł razem ze mną. O, jak fajnie. Odrodził się również ze mną. Aukcja błyskawiczna nie interesuje mnie kompletnie. E, użyjemy potki prędkości. Nie wiem, czy jak uda mi się do tego teleport-, teleportera, czy uda mi się teleportować do M jeden. Żeby po prostu szybko dostarczyć tą stronę. E, kolejną taką sprawą to jest wbijanie pięćdziesiątego levela. pięćdziesiąty level będę wbijał za pomocą praktycznie tylko i wyłącznie, e, łuku. Czyli po prostu kupiłem sobie kołczan na siedem dni u handlary za pięćset ka. No, będę gdzieś go stawiał sobie na pustyni tutaj i będzie expił. No, jak widać, udało nam się dwa levele wbić, także w ciągu jednego dnia. E, wykorzystałem do tego kawałki ciasta oraz, e, potkę expa sto procent. Na trzy godziny, one już są o dwadzieścia dziewięć minut. Jednak nie jest to jakaś wygórowana cena za dwa levele. Dwa i pół, dwie i pół godziny plus ciasteczka. Ciasta. Konkretnie ciasta. Jest w porządku. Jest, jest nasz teleporter. Chcę podróżować, tak. Bungo. Okej, lecimy.
Chyba to nie będzie kraj. Nie, jesteśmy właśnie w M jeden i jesteśmy koło naszego starego Uriela. Starego. <laughs> Dobra, okej. Odnaleziono czwartą stronę. Miejmy nadzieję, że zawarte są w niej nowe informacje. No i tutaj są jakieś informacje. Jest miejsce, którego musimy poszukać nowego zgonu. Jaskini pająków, okej. Dostaliśmy dwa miliony punktów doświadczenia, pięćdziesiąt tysięcy yangów i błogosławieństwo magii, czyli odnowienie e, many w stu procentach. No mi to jako szamanowi za dużo nic nie da, jednak jak, się, jak będzie potrzebne, będzie na miejscu. Także no... Ja wam bardzo serdecznie z-, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. E, widzimy się już niebawem. Jeżeli jeszcze nie polubiliście tego filmiku, bądź nie zasubskrybowaliście mojego kanału, zapraszam was bardzo gorąco, bardzo gorąco. Cześć, hej pa.